Wracamy z serią Celebrations. Na dwudziestopieńciolecie mamy te piękne boksy. Postanowiliśmy każdy kolejny produkt, który będzie, nakręcić osobno, bo tak jest fajnie, będą może krótkie filmiki, szybkie dropiki, ale też może dzięki temu się trochę częściej pojawią i w końcu nagramy wszystko, co jest, bo tego się zebrało, a my nie mamy kiedy tego zrobić. Ja nie mam. I nie dlatego, że jestem leniwy. Przeciwnie. Tak się prezentuje yy, przód tego pudełka. To, co widzicie w środeczku. Tak natomiast z tyłu, jeżeli to kogoś interesuje. W środku mamy promki z tym panem, Dark Sylveonem V. Mamy wersję dużą i mamy też Celebrations boosterki. Dobieramy się do dziadostwa. Co się nam to ukazuje? Przede wszystkim mamy ulotkę. Mamy ulotkę, o, u, u, urotkę. Urotkę o Team Rocket, dlatego urotka. I w ogóle, i fajnie. Fajnie takie, to mi się podoba, że jest tego opisane. Spoczko. No ale dobra, mięso. W mięsie mamy Dark Sylveona V. Z obu stron jest bardzo przyzwoicie. Do tego wszystkiego mamy jego wersję Jumbo, Oversized, jak to woli. Każdy sobie może nazywać po swojemu. Ten ma niestety delikatne wgniecenie. Jest idealny, perfekcyjny, na wieki nie będzie. Ale oprócz tego boksik nam prezentuje troszkę promek. Plastiko naprane jak zwykle. W środeczku będziemy mieli na pewno raz, cztery boosterki Celebrations, Darkness Ablaze, Battle Styles oraz kodzik do wszystkich tych, którzy grają dalej w T C G Online. Dalej pomogli przestać, mogli wrócić. A gra na pewno bardzo fajna. Kodzik może się okazać podwójnie przyjazny dla Was. Pamiętajcie o tym. Otwórzmy sobie najpierw to, co, na co nie czekamy i za dużo nie liczymy. Czy zdarza się tak, że i w tych boosterach coś trafimy i to zawsze jest przyjemne, natomiast tym razem, jak widzimy, zespoilerowany kodzik, więc szaleństwa raczej nie będzie. Karciochy przewinięte, mamy wodną energię Rosa, Big Parasol, Skarmory, Gotika, Paraz, Marp, Ducklett, Dartrix Reverse Holo, Golorok. To w pierwszym boosterku.
W drugim będziemy mieli Zubata. Tu już kodzik jest normalnie. Ale nadal się zbyt wiele nie spodziewam. Musztarda, Jarel, Heatmor, Zubat, Cubone, Reverse Holo jakiś i zupełnie nic. To były nasze dwa zwykłe, zwyczajne boosterki. A teraz przechodzimy do mięska. I czekam na to, że w końcu z tych boosterów wypadnie nam to, na co czekam, czyli Złoty Mew, Charizard, Venusaur i cała reszta. Nie zastanawiałem się, czy nie powinniśmy tego otwierać tak długo, aż coś w końcu wypadnie sensownego. Niekończąca się seria. A póki co kodzik. Zekrom, Palkia, Ho-Oh i Zacian V. Czyli na dzień dobry możemy powiedzieć, że jest jak zwykle. Szczęście boosterków jest trochę więcej. Tutaj mamy Cosmoga, Kodzik i Ptel Palkia i Profesor Research full artowy. No ten pan to akurat przyjemna rzecz. Nie najfajniejsza, nie najważniejsza, ale przyjemna. Dialga, Kodzik, Shining Magikarp. No i pierwszy raz go trafiam i się od razu cieszę. I chciałbym więcej. I mamy Surfing Pikachu. Teraz nie wiem, co jest fajniejsze, nie wiem, czy z tego Shining Magikarpa się jednak nie cieszę. Pikachu to już się gdzieś tam trafił, a Shining Magikarp jest po raz pierwszy. No, cudowny jest. Zekrom, Kodzik, Kosmog, Xarnesa, nas, nas, nas. Jak ja nie umiem w te nazwy. I tym razem Profesor Research, ale taki coś tam sobie bazgrający. Cztery dropiki Celebrations. No tak sobie.
Ale jakaś miła odmiana w formie Shining Magikarpa. I dalej liczymy na więcej. Więcej w kolejnych filmach, więc wpadajcie. Dlatego dzwonek, dlatego like, dlatego subskrypcja, żeby wam nic nie uciekło. I pamiętajcie z tym kodzikiem. Ten kodzik możecie wpisać również w tej samej formie na naszym e, stronie internetowej w koszyku. Wrzucacie Dark Sylveona do koszyka i tam na was czeka specjalny rabat. Jak i przekonacie się w koszyku. Miłego polowania. A, jest tylko jeden, więc do zobaczenia następnym razem. Pa, a.